Środek od środka, wersja poszerzona. Krążymy ostatnio wokół japońskiej polityki. Wybory parlamentarne, a wcześniej partyjne w Partii Liberalno-Demokratycznej na horyzoncie w Japonii i dobrze jest rozumieć to, co się tam dzieje. Rozmawialiśmy ostatnio o frakcjach, a te frakcje ponad wiek już są obecne w Japonii. Mamy na warsztacie cały czas biografię Yoshidy Shigeru. Shigeru to imię. Polityka bardzo ważnego dla historii Japonii, biografia autorstwa Johna Dovera, profesora, który znakomicie pisze o sprawach japońskich. Z okładki cały czas spogląda na nas ten sam pan, jego dwa stadia życia. Młody Yoshida i starszy Yoshida. Człowiek, który jak kończyła się wojna miał sześćdziesiąt siedem lat i już był drugi raz na dyplomatycznej emeryturze, bo przed wojną trzydzieści lat ponad przepracował w japońskim M S Z-cie, był ambasadorem między innymi w, we Włoszech za, czasach, za czasów Mussoliniego przed drugą wojną, w Wielkiej Brytanii też przed drugą wojną, a sojusz brytyjsko-japoński był pierwszym, jaki z państwem azjatyckim jakiekolwiek państwo zachodnie, europejskie, nieazjatyckie zawarło. To był człowiek, który widział wiele, był oceniany różnie, miał wiele płaszczyzn i dobrze rozumieć, co on stworzył, bo to istnieje do dziś. Te różne wątki pojawiają się na TikToku, natomiast dobrze je zebrać razem. Biografia autorstwa profesora Dovera ma pięćset stron. Trudno to zmieścić, nawet jakbyśmy rozmawiali dwie godziny, bo Yoshida Shigeru był człowiekiem wybitnym. Najpierw zaczniemy troszkę od końca, bo po drugiej wojnie światowej on jako taki człowiek nazywany na placówkach bardzo miłym, ale miłym osobiście człowiekiem, bo jako dyplomata uważany za niesprawnego, niekomunikatywnego, posługującego się językami niejapońskimi, mówił nie tylko po angielsku, w sposób, który zaciemnia to, co chce powiedzieć. Nie rozumiano go i uważano za człowieka, który mówi za dużo, kłóci się z własnym rządem, nie jest w stanie wyartykułować tego, o co mu chodzi i lepiej dać mu powiedzieć, co się chce, co chce, spotkać się prywatnie, bo jest miły i podtrzymuje przyjaźnie, ale nie przejmować się za bardzo tym, co mówi. Za takiego uchodził wcześniej. Ale kiedy podczas wojny przygotował tak zwany memoriał Konoe, Konoe Fumimaro, książę z rodu Fujiwara, bardzo znanego od wielu wieków, ponad tysiąca lat rodu w Japonii. Człowiek, który był trzykrotnie premierem, popełnił samobójstwo niedługo po wojnie.
W czterdziestym drugim roku Yoshida przygotował mu coś, przepraszam, w czterdziestym piątym roku przygotował mu coś, co zapoczątkował w czterdziestym drugim roku, chcąc tego księcia jako, powiedzmy, reprezentanta i taką odnogę dworu cesarskiego, samego cesarza nie można było ruszyć z Tokio, ale kogoś, kto był jednocześnie zamocowany w polityce jako były premier i w rodzinie cesarskiej jako książę, można było wyekspediować z kraju. Yoshida stwierdził, że najlepiej byłoby, gdyby taki książę pojechał do Szwajcarii i tam w kraju neutralnym w czterdziestym drugim roku podczas drugiej wojny światowej, kiedy było wiadomo już, że Niemcy przegrają, Japonia przegra i ci, którzy chcieli wygrać, poniosą klęskę, żeby zacząć się układać. Jeżeli sytuacja się zmieni, jesteśmy blisko Niemiec, jesteśmy blisko Włoch w neutralnej Szwajcarii i też sobie damy radę, ale jeżeli jest tak, jak się spodziewa to środowisko Yoshidy, a była to grupa nazywana Johansen, Yoshida Han przeciwko Sen wojnie. Tak jak w Stawce większej niż życie był Gruppenführer Wolf. Od, akronim od czterech pierwszych liter nazwisk oficerów biorących udział w spisku, W O L F. Tak samo ten Johansen był takim troszkę Gruppenführerem Wolfem, tylko prawdziwym i podczas drugiej wojny światowej działającym w Japonii. Ta grupa, która nie chciała już walczyć dalej i w ogóle uważała walkę za niepotrzebną rzecz, to jak opisywano potrzebę walki jest fascynującą historią, bo to, to nie jest, nic nie jest takie łatwe z japońską i historią, i polityką, i militaryzmem, jak się wydaje. Ale żeby nie pogubić się w tych wszystkich dygresjach. Książę Konoe przez Yoshidę, przez człowieka z naszej biografii, z tej okładki, którą cały czas mam jeszcze luzem, Yoshida Shigeru chciał wysłać księcia Konoe do Szwajcarii. Ten plan się nie udał. W czterdziestym piątym roku ten sam Yoshida pisze temu samemu księciu memoriał, memoriał Konoe, Konoe Memorial, który w czternastego lutego, łatwo zapamiętać w walentynki czterdziestego piątego roku, książę przedstawia cesarzowi Hirohito. I tam jest plan, żeby przestać walczyć. Dlatego, że ideą tego stronnictwa Johansen, tych, no w skrócie mówiąc, którzy nie chcieli wojny, bo nie można ich nazwać jednoznacznie pacyfistami, było wskazanie na grupę militarystów, tak zwanych Toseiha, frakcje również, tak jak w naszych rozmowach o obecnej polityce japońskiej, H, frakcja, skrzydło, cały czas to samo, Tosei, kontrola, jako tych, którzy sprawują kontrolę, nadmierną kontrolę, tworząc z aparatu państwa aparat kontroli i tym samym reprezentując ukryte opcje socjalistyczne i komunistyczne w Japonii. To był zwrot, jaki pod adresem tej frakcji militarystów wysnuwano nie pierwszy raz w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, ale wówczas podczas tego memoriału Konoe zostało to przedstawione cesarzowi dosyć wyraźnie. Cesarz oczywiście nie był w oderwaniu od rzeczywistości i wiedział, kim są jego ludzie z jego otoczenia. Miał obraz sytuacji. Natomiast wówczas, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w lutym, książę Konoe przedstawił taką propozycję Yoshidy, żeby walkę skończyć, a skończyć poprzez usunięcie tej grupy Toseiha i zająć ich miejsce grupą, frakcją również zwolenników cesarza, żeby zastąpić jedną frakcję drugą frakcją, tylko już frakcją słuszną, imperialistyczną i taką, która widziała źródło zagrożenia w Rosji sowieckiej, a nie w Chinach, które były rozczłonkowane i kiedy się kierowało wysiłki na Azję Południowo-Wschodnią z, z punktu widzenia tych imperialistów, zwolenników cesarza, odciągało się uwagę od prawdziwego zagrożenia, jakim był zyskujący coraz więcej, więcej siły na świecie komunizm. Imperialiści uważali, że jeżeli już trzeba było kogoś atakować, bądź przed kimś się fortyfikować, ten kierunek działań powinien iść w stronę Syberii, w stronę Związku Radzieckiego, a nie Chin. To w skrócie taka, taka mała odnoga tego, jak postrzegano w Japonii samą potrzebę wojny i samą istotę tego, kto tą wojnę rozpętał, prowadził i kogo trzeba było odsunąć. Przez to, że Yoshida stworzył memoriał Konoe i zrzucał winę na sprawujących wówczas w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku władzę militarystów, został uwięziony przez militarystów, odsiedział niemal osiemdziesiąt dni w więzieniu, później go zwolniono, ale przez to dostał przepustkę. Został uwiarygodniony dla późniejszych okupantów amerykańskich jako człowiek, który był przeciwko aparatowi wojennemu. Dlatego w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, dwudziestego drugiego maja, Yoshida zostaje premierem po raz pierwszy. Jego rząd trwa krótko, jest wiele problemów. dziewiętnastego maja tego samego roku jest tak zwany Food May Day, dzień wielkich protestów, kiedy jeszcze władze okupacyjne tych protestów związków zawodowych nie zabraniają. Sytuacja w Japonii po drugiej wojnie światowej jest bardzo zła, ludzie nie mają co jeść, jest bezrobocie, bieda i też bardzo wiele repatriantów, którzy wracają z różnego, ze wszystkich frontów, które prowadzono podczas drugiej wojny światowej. Jest źle i biednie, ale kto ma, ten ma, bo kwitnie czarny rynek. Ludzie to widzą, nie stać ich na jedzenie, ale widzą, że polityka jest rozbudowana do czegoś, co u nas nazywa się teraz Bizancjum. Widzą to także Amerykanie, dlatego współpracują z politykami, którzy częściowo tworzyli poprzedni rząd, który przegrał wojnę, a także sięgają po tych, którzy byli mu przeciwni, jak właśnie po Yoshida.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, trzeciego maja, Amerykanie narzucają, wprowadzają w życie Japończykom konstytucję, która obowiązuje do dziś. Yoshida uważał, słuchając rad admirała Kantaro Suzukiego, że po przegranej wojnie dobrze jest nauczyć się być dobrym przegranym. How to be a good loser. Twierdził, że tak jak w remontach na co dzień dotyczących każdego z nas, rozwiązanie prowizoryczne można zmienić. Każdy z nas myśli o tym, że podeprze czymś jakąś półkę i to potem naprawi. A potem ta podpórka zostaje. Wyprowadzamy się z domu i patrzymy na tą podpórkę, która o dziwo trzyma się po latach, ale w tym samym miejscu i formie jako prowizorka zostawiona zamiast być wymienioną. Konstytucja narzucona przez Amerykanów oczywiście nie była, nigdy nie miała charakteru prowizorycznego z punktu widzenia okupanta, ale dla Japończyków, wówczas reprezentowanych przez Yoshidę Shigeru, była trochę takim prowizorycznym rozwiązaniem. Oni musieli być, jak uważało to stronnictwo, oni musieli być dobrymi przegranymi, robić dobrą minę nawet do zmian, które im się nie podobały, żeby potem to wszystko zmienić. Okazało się to jednak niemożliwe, bo konstytucja od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku obowiązuje do dziś. Dlaczego trzeciego maja? Takie skojarzenie z Polską, my też świętujemy Dzień Konstytucji trzeciego maja, bo Yoshida Shigeru jako wielki zwolennik imperialnej Japonii, jako ten konserwatysta z krwi i kości, jako człowiek trochę jak jego twarz, człowiek maruda, człowiek taki, mimo wszystko słynący z poczucia humoru, ale człowiek, który bronił tradycyjnych wartości, został postawiony na czele rządu nadzorowanego przez okupantów jako naczelny reformator. Oksymorony, paradoksy w japońskim świecie historyczno-politycznym są na porządku dziennym. I ten człowiek Maruda, którego możemy tak nie obrażając go nazwać, bardzo forsował upamiętnienie konstytucji, chociaż w jakimś nawiązaniu do historii Japonii. Najpierw chciał, żeby ta ustawa została wprowadzona jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. jedenastego maja jako Kigensetsu, jako historyczny, legendarny dzień założenia Japonii, od roku minus sześćset sześćdziesiątego, kiedy cesarz Jimmu stał się pierwszym władcą, legendarny przed naszą erą. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku obchodzono dwa tysiące sześćsetlecie według tej legendy powstania japońskiego narodu. Więc do jedenastego lutego Yoshida chciał się odwołać, nie pozwolono mu na to, ale przeforsował uchwalenie konstytucji trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. A trzeciego listopada to była rocznica urodzin cesarza Mutsuhito, czyli cesarza Meiji, tego, który otworzył Japonię. Yoshida jeszcze w erze Meiji, epoce Meiji się urodził i pamiętał tę imperialną przeszłość, dumę, chwałę, a także przebieg reform. Trochę podświadomie, ale trochę świadomie robił swoim rządem to samo, co pierwszy premier Japonii, Ito Hirobumi.
Jednocześnie bronił się przed zmianami i wprowadzał je na pełen regulator. Paradoksy i oksymorony cały czas obecne w japońskiej historii. trzeciego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku urodził się cesarz Meiji, dlatego po pół roku, sześciomiesięczny okres wprowadzania nowego prawa, stworzył datę Święta Konstytucji trzeciego maja tysiąc czterysta czterdziestego siódmego roku dla Japończyków, przypadkowo akurat trzeciego maja, tak jak i u nas. Stąd ten wątek. Jak Amerykanie w czterdziestym szóstym roku, trzynastego lutego z kolei, czyli rok bez dnia po ogłoszeniu memoriału Konoe przez księcia, wspominanego wcześniej, dzień przed walentynkami, rok po przegranej wojnie, przedstawili Japończykom swoją propozycję, tak zwany draft MacArthur'a. MacArthur jako generał głównodowodzący wojskami na Pacyfiku stwierdził, że trzeba bardzo wiele zmienić, bo propozycja japońska była, nie zmieniamy prawie nic. Jeden z amerykańskich generałów obecnych na tym spotkaniu zapisał w reakcję delegacji japońskiej, między innymi Yoshidy, który był wówczas szefem M S Z-u, bo został premierem dwudziestego drugiego maja czterdziestego szóstego, a tutaj mówimy o spotkaniu z trzynastego lutego. Ten generał Whitney, jak cytuje nam ze wspomnień i źródeł historycznych profesor Dover, na stronie trzysta dwudziestej pierwszej opisuje tak: jeden z Japończyków wyprostował się, jakby na czymś usiadł, jak usłyszeli tę amerykańską propozycję, drugi wciągnął powietrze, a sam Yoshida, jego twarz przybrała wizerunek ciemnej chmury. Nie spodobało się Japończykom to, co, Japończy- co Amerykanie chcieli narzucić, ale Yoshida stwierdził, że to taka prowizorka. Że w sumie MacArthur jest wielkim obrońcą cesarza, bo odsuwa go od polityki, wynosi wyżej, jeszcze bardziej podnosząc jego autorytet. Szukał pozytywów, jako dobry przegrany. I na stronie trzysta dwudziestej dziewiątej możemy przeczytać jego podsumowanie o tym, jak należało rozumieć amerykańską konstytucję. In my opinion, there is little that we are debarred from doing that is important enough for us to feel impelled to demand any change. W jego rozumieniu ta amerykańska narzucona konstytucja niewiele zabraniała rzeczy ważnych dla Japończyków, żeby domagać się, żeby czuć uzasadnionym się domagania ich zmiany. Czyli w sumie nie ma o co kruszyć kopii. Zmienimy sobie potem. Nie zmienili. Natomiast sam Yoshida, jako człowiek maruda i e, mimo wszystko bez e, ogródek mówiący polityk, a także i człowiek osobiś- na polu osobistym, bez ogródek po japońsku wypowiadający się w języku swoim ojczystym, czyli nie tak jak na placówkach, wijąc się w różnych meandrach angielskiego, Kiedy nazwa partii, która rządzi do dzisiaj, bo połączymy sobie to klamrą, frakcje, frakcje, teraz wybory w Partii Liberalno-Demokratycznej, obecnej od pięćdziesiątego piątego roku, a Yoshida rządzi od czterdziestego szóstego do pięćdziesiątego czwartego z przerwą. Kiedy ta partia jeszcze nie powstała jako L D P teraz, zmieniała się jej nazwa. Od przegranej wojny, listopad czterdzieści piąty, marzec czterdziesty ósmy nazywała się Partią Liberalną, marzec czterdziesty ósmy, marzec pięćdziesiąty demokratyczno-liberalną, a od marca pięćdziesiątego do listopada pięćdziesiątego piątego, czyli już na tym ostatnim polu, znowu wróciła do nazwy liberalnej. Ale czego chciał Yoshida w roku pięćdziesiątym? Żeby nazwać ją zgodnie z prawdą. Partią Hoshuto, konserwatywną. Bo to byli konserwatyści. To nie byli ani liberałowie, ani demokraci. Ale demokracja musiała się pojawić, bo demokracja była narzucona i to już będzie ostatni, ostatnia uwaga, ostatni cytat. Tylko chciałem wam znaleźć, bo to też jest pięknie wytłumaczone. Ponieważ Amerykanie domagali się, żeby Japończycy przyjęli demokrację, ponieważ demokracja była gwarantem tego, żeby się nie powtórzyło to, co stworzyło wojnę. Yoshida stwierdził w japońskim parlamencie coś takiego. O wielu rzeczach wypowiadał się krótko i oschle, ale stwierdził, że amerykańska propozycja, w wyjątkowo długi sposób wypowiedział się o tym, że japońska propozycja konstytucji nie niszczy tak zwanego kokutai, czyli charakteru japońskiego kraju, japońskiego kształtu. Dlatego, że przez tysiące lat, przez ponad dwa tysiące lat, no dwa tysiące sześćset minus sześćdziesiąty, minus sześćset sześćdziesiąty rok, ten cesarz Jimmu, przez, i tutaj piszę w ten sposób, wspominając niezwykłe poematy e, naszych cesarzy przez wieki i patrząc na te wersy i pieśni oświeconych władców, którzy zawsze dbali o poddanych, wiemy, że zawsze była u nas demokracja. Zatem przez edykty, poezję, pieśni i wiersze człowiek, konserwatysta, który stworzył partię, która rządzi do dziś, był jednym z współtwórców, wytłumaczył istotę demokracji, którą Japończycy mieli wymyśleć i stosować od tysięcy lat sami z siebie. Idealne. Mówię to wszystko dlatego, żeby pokazać, że lepiej wiedzieć, na czym polega to, co się opisuje dzisiaj. Bo japońska partia liberalno-demokratyczna jest tylko z nazwy. Tworzyli ją ludzie, którzy mieli zupełnie, zupełnie inne ideały. A konstytucja, którą się chce zmieniać dzisiaj, Też powstawała w dużych bólach i dziwnych okolicznościach. Zbieżności dat, tak jak ten trzeciego maja, są czasem przypadkowe, ale wynikają z... dla nas, ale wynikają z konkretnych przesłanek. A niedługo japońskie wybory i ten pan powróci. Przynajmniej w naszych opowieściach. Dziękuję za uwagę.